Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszedłem do pana zrobić sobie zdjęcie do paszportu i odebrać zdjęcia z wakacji.
Dlaczego?
Co dlaczego?
Dlaczego pan przyszedł?
Bo mam nogi?
Nawet półtorej. Dlaczego akurat dzisiaj?
Bo pan mi kazał.
Jak kazał?
Dziewiętnastego.
Dzisiaj jest dziewiętnasty.
Mam karteczkę od pana, jest dziewiętnasty.
Dzisiaj jest dziewiętnasty?
Jest dziewiętnasty.
Oj. To mi umknęło trochę. No tylko że ja ich nie mam jeszcze wywołanych.
A mógłby pan je wywołać? Proszę, bardzo mi zależy.
No jak panu bardzo zależy, no to mogę je wywołać. No. Zdjęcia! No ho! Muszę tam... No ho! A co to za zdjęcia są w ogóle?
Z wakacji. Nad morzem byłem.
Aha, a gdzie... Gdzie pan był dokładnie?
W Darłowie.
O, proszę, a właśnie, w Darłowie. Ja też byłem w tym roku w Darłowie na wakacjach.
Pięknie, spokój.
No, jeszcze miałem taką szprychę ze sobą. <laughs> Ale babeczka, szkoda, że kurde mężata.
Ta? A.
A ten mąż z nimi był i nawet się nie kapnął. Co za frajer.
Ta?
<laughs> A gdzie byliście?
W Jantarze.
O, ja też w Jantarze.
O!
O kur...
Co się stało? Chcę zobaczyć zdjęcia? Mogę zobaczyć zdjęcia?
Yy, yy, będą jutro, bo są...
Bo? Prześwietlone?
Oj, to nie raz.
O.
No, mam nadzieję, że klisza nie pękła, bo będą problemy. To ja panu na jutro przygotuję te zdjęcia tak, żeby mnie nie było widać. W sensie wywołam. Yy, i, I będzie wszystko w porządku. Pan przyjdzie jutro, wszystko będzie super.
To czyli ja mogę zrobić teraz sobie zdjęcie do paszportu.
Bardzo proszę.
Ale zaraz, no ja bym chciał sobie zrobić zdjęcie.
No to proszę, ma pan telefon sobie robić.
Mam.
No.
Nie, ale ja chcę, tu paszport mi się kończy, stary, muszę mieć nowy, w delegację jadę, to zrobić no paszportu.
Ja mam tutaj takie uniwersalne, to pan se wklei, po prostu datę zmieni, przepisze.
Ale... No to nie moje.
No i jak kogoś zatrzymają na granicy, to, nie, to pan będzie kryty, bo to nie pan.
No i?
No i pan, nie, pan przejdzie, a paszport zostanie.
<laughs> No, no ale to Marian Banaś!
No. No, jest pan nietykalny.
O,